Witam wszystkich. Mamy dzisiaj trzeciego października dwa tysiące dwudziestego rok. Zajrzymy do tej rodzinki testowej ponownie. Zobaczymy, jak ona się tu ułożyła do zimy. Zobaczymy, czy jakiejś mateczki nie ma pod spodem. No nie, ładnie tu wszystko się dzieje. Wszystko na razie dobrze się dzieje. Zobaczymy tę rameczkę, co tu zrobiły z tą rameczką. Czy to zostało, czy coś przeniosły. Raczej zostało, bo ciężka ramka. No, siedzą sobie na tej rameczce. Obsiadają, zasklepione jest. Na razie jeszcze niech sobie to będzie, ale to pewnie weźmiemy jeszcze trochę do magazynku, ale na razie niech sobie tu w ulu będzie. Na razie nam to nie przeszkadza. Ta rameczka. O, ciężkie. No, tu się wygryzło czerw. Było gniazdko czerwiu, z tego co pamiętam. Zalały i zasklepiają. Dobrze. Spojrzymy tu, czy tu wszystko dobrze jest. Wygląda, że wszystko jest dobrze. Na tej rameczce. Zobaczymy dalej. Na następnej. No, ciężkie rameczki i dobrze. Tak powinno być. Też tu jest zasklepione. Ładnie. Dzisiaj mamy wiecznie. Ogólnie. Brzydko. Ale słonecznie. A tu trochę drzewka są, zostawiają. To nie jest tak źle tutaj. Możemy przejrzeć sobie.
Pasieka jest trochę osłonięta, ale pszczółki chodzą, donoszą, widać. Popracują fajnie nawet i donoszą do ula. Tu blisko w promieniu to będzie trzysta metrów, może nawet nie. Mamy poplon z facelii. Tego, tej facelii tu będzie pewnie ze sześć hektarów albo więcej. Także donoszą, widać. Jeszcze uzupełniają. Ale to jest z czegoś innego, bo tu jest, jest słonecznik, też mają. Jest ciemny z facelii, też widać. Komórki, ale żółte są ze słonecznika. Bo mamy tu chyba ze dwa hektary słonecznika też w tym roku. Na poplon. To znaczy to jest taka mieszanka. Gorczyca, słonecznik, rzodkiew i łubin chyba tam jest jeszcze. Ale tu jest gniazdo czerwiu. No te, ten pyłek pobudza jednak do czerwienia. Pobudza i czerwią. Widzicie. Na tej ramce jest czerw. Tylko wezmę pod słońce zerknę. Słoneczko jest z tej strony. Są jajeczka też. Ten pożytek pyłkowy pobudza je do składania jajeczek, do czerwiu. Są jajeczka. Niedobrze to jest. Ale cóż. O i tu na tej rameczce też jest czerw. I też tu jest czerw. Też gniazdko czerwiu jest. Tu widać. Tylko mateczka mi się tu nie pokazała. Chyba gdzieś tu jest. Może na następnej rameczce.
Zobaczymy tu. Co my tu mamy? O, tu jest mateczka, chodzi. Chodzi mateczka. Nie jest za duża już, już jest odchudzona. No ale troszkę tego czerwiu składa. Chociaż na dwóch ramkach nie powinno mieć to znaczenia wielkiego, ale wszystko zależy, jak te pożytki będą pobudzały je. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mamy ramek czerw tu w gnieździe ułożonych, a na dwóch jest czerw. Także ogólnie rzecz biorąc, reszta jest prawie że zabezpieczona pokarmem. Na całych ramkach prawie że. No, ściaśnimy dobrze. Dokładnie. Bo tak to ponadbudowują nam te Hoffmany. I problem będzie. Czerw w sumie powinien zajmować, nie czerw, tylko kłąb. Kłąb powinien zajmować teraz yy, dwa i pół centymetra ramka i, i, i przerwa, uliczka, to jest trzy i pół centymetra. Yy, pięć ramek, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, to jest siedemnaście i pół, tak? To jest jeszcze trzy i pół, to jest dwadzieścia jeden. dwadzieścia sześć centymetrów niby maksymalnie jest kłąb. To niechby był na całym, niechby był nawet na sześciu. To tego pokarmu w zupełności powinno starczyć, tylko że teoria a praktyka to są dwie różne rzeczy. Bo jak zaczną, gdzieś zacznie czerwić teraz, to będą wyjadały pokarm. Jak będą wyjadały pokarm, to im to za miesiąc to może nie być tego pokarmu. Może być mało co. Także musimy albo, a może jakbyśmy odsklepili troszeczkę tą rameczkę. O właśnie. Też, bo ona jest tu nam w sumie niepotrzebna.
W ogóle. Ale znów jak zabierzemy ją, to w tej, tu, w tym miejscu pustym mogą dzikie zabudowy robić. Także to jest, jeżeli mają pożytek, to jest tak źle, tak niedobrze. Także spróbujemy to odsklepić, żeby one sobie przyniosły tam do gniazda. Troszkę im to ruszymy do gniazda, żeby ograniczyły tam mateczkę. A za jakiś czas no zajrzymy jeszcze, no zobaczymy, co tam się będzie działo. Jeżeli będzie taka konieczność, no to damy jeszcze pokarmu. Ale na ten moment to by nie było... O, czyścimy trochę z tego. W sumie nie byłoby takiej potrzeby. Pokarmu jest dosyć, a trochę miejsca do tego, ażeby się miały miejsce na odpoczynek pszczoły, bo pszczoły nie tylko w kłąb się zawiązują i wiszą na ramkę, bo wchodzą do komórek i odpoczywają też. Pszczoły potrzebują chwili jakiejś do odpoczynku w komórce. I wtedy mogą znów wiszeć w kłębie i, i odpoczywać, tak, jak gdyby w taki sposób. Ale to jest w tej chwili potrzebne, żeby się schłodziło, chłodno było, a tu mamy ciepło, pożytki wokoło i, i, i jest jak jest. Także trzeba, musimy cały czas czuwać nad tymi naszymi podopiecznymi i stwarzać im jak najlepsze warunki do życia. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do następnego. Do usłyszenia.